Z Witoldem Rowickim graliśmy raczej repertuar standardowy, to znaczy najczęściej utwory te, które tak naprawdę mówiąc są najczęściej grane, czyli koncerty takie jak Czajkowski, Brahms, Beethoven, Mendelssohn, Paganini. Wiele tych koncertów. Ja mogę jedną rzecz powiedzieć, że nie ma, oczywiście już nie będzie dyrygenta, z którym grałem tak wiele razy. Witold Rowicki jest to jakby na liście osób, które mi towarzyszyły, czy z którym razem ja występowałem, numer jeden, dlatego że ilościowo jest niepobity. Ja brałem udział w bardzo wielu tournée Filharmonii Narodowej, gdzie on był szefem, prawda, gdzie on dyrygował, głównie on. Wspominam zwłaszcza z wielkim sentymentem jedno z nich, takie tournée, które było bodaj w 1971 roku. To było tournée, które trwało 2,5 miesiąca. To były kraje tak przez Egipt, Liban, jeszcze wtedy Teheran, Hongkong, Singapur, Filipiny, Japonia, Australia. Bodaj wiem, tam jeszcze coś tam było, to już nawet w tej chwili dobrze nie pamiętam. Dlaczego to jeszcze pamiętam? Bo byłem tam jedynym solistą. A on w zasadzie dyrygował większość koncertów. Jeszcze był świętej pamięci Andrzej Markowski, znakomity również nasz dyrygent, który dyrygował bodaj 12 koncertami, a Witold Rowicki chyba 40 albo jakoś tak. Sam grałem 36, czy dokładnie w tej chwili nie pamiętam. To było chyba najbardziej męczące tournée w moim życiu. I właśnie z Witoldem Rowickim. No byliśmy razem tytanami pracy wtedy, mogę powiedzieć. Ja byłem bardzo młody, on już trochę starszy, ale to były piękne czasy, muszę powiedzieć. To już w tej chwili to się nie powtórzy. Jest już jakby troszkę inna atmosfera grania. Jest to coś, ta współpraca, ta praca z nim właśnie, to się pamięta do końca życia.